Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Co mamy dalej? <gasps> O One of one! Jest! Trafiliśmy! Ej,
Potem gadaliśmy o tym i powiedzieliśmy jakieś mega dziwne zdanie do siebie, że ja mu kupuję foteczki Julki Żugaj, a on się z nimi jakoś ekscytuje. Bardzo, bardzo dziwny dialog wyszedł między nami odnośnie tych. I mówię, kurwa, wydaje mi się, że nie jesteśmy normalni, nie? Myślałeś, że mu kupiłaś gówno, on z tego zrobił arcydzieło? Nie, on był tak samo podjarany, jak mu to dałam. Rozumiesz? On był tak samo zachwycony tym. On mówi, co ty gadasz, że są karty Julii Żugaj, ale zajebiście, ale będzie opening. Także on był happy.
Mordki, mordki, sorry, że się tak wpierdzielam. Ogarnąłem jeszcze Kasix!
Wow.
Ej, reakcja Remka na Julię Żugaj versus na mnie. O nie. Zobaczmy to jeszcze raz.
Ogarnąłem jeszcze Kasix!
Wow. Co mamy dalej? <gasps> O One of one! Jest! Trafiliśmy! Ej!
<laughs> Ja pierdolę. A, i gadałam z Sucharem. Powiedziałam, żeby mnie nie nominował do Złotych Antosi w tym roku. Nie wiem, po prostu nie chcę. Bo miałam chujowy rok i chujowy tak po prostu, tak ogólnie. Cały rok dla mnie był chujowy. Nie podobało mi się. Chcę o nim zapomnieć. Dajemy, że tego roku nie było. Nawet do streamerki roku. Szczególnie do streamerki roku.
Bez narciarza to nie Antosie.
Nie. <laughs> Myślę, że Rysiek tu może być nominowany, jeżeli będzie dla niego odpowiednia kategoria, to wiesz. Ryszardowi nie odbiorę. Raczej tylko mnie osobiście mnie. Nie chciałabym nominować, ale takie klipy to spoko. Tak, jego zasługi są nieocenione, to prawda. Nie mam ochoty rozpamiętywać tego roku w ogóle. Ja jestem w tym roku duchem i nie chcę myśleć o tym, co było w tamtym roku, ani niczego takiego. Po prostu ten rok jest na straty, taki do kosza i nastawiamy się pozytywnie, afirmujemy przyszły rok po prostu. Powymyślamy sobie fajne rzeczy do robienia i będziemy sobie robić fajne rzeczy. Jak widać, tylko ja miałam taki rok. No ja miałam centralnie. Co w tym roku miało się nie udać, to mi się nie udało. Że serio, że tak biorę się za coś i mówię, no jest 50-50, że się to uda albo się nie uda. I się zawsze nie udawało. Tak jakbym rzuciła kurwa monetą tyle razy i za każdym razem wypada orzeł albo reszka. W kółko ten sam wynik. To jest aż nieprawdopodobne. Powinnam w totka zagrać, bo takie lucky to było. Lucky w tym nie byciu lucky. Od początku roku drama za dramą. Po prostu mam, nie chcę tego roku już. To się skończy i będzie git. No, poza tym jest jeszcze jedna rzecz, której bardzo nie rozumiem. Gadałam. Widzę ten tweet Suchara, który mówi, no kogo byście nominowali? No i tam ludzie piszą, że w kategorii streamerka roku Kasix Nieuczesana. Ktoś tam pisze, a streamer roku Multigucio. Ja mówię tak, no dobra, czyli ci sami ludzie generalnie co w tamtym roku. I potem jest, no Kolejny. No Kasix i Nieuczesana na streamerki, a na ten Multigucio. To się tak, ja PD. Jest tyle też fajnych streamerów, kogo byś da. Na streamerkę roku ja bym dała Olaczkę. Najbardziej pozytywny vibe, najprzyjemniej mi się u niej siedziało, jak siedziałam u niej na streamach. Na streamera roku, no dla mnie Multi. Taka upo koleżanka, ale taka bardzo sympatyczna. Menders za głośno krzyczy. Ej, to jest prawda. Ja bardzo chętnie bym siedziała u Menders więcej na streamach, ale nie mogę, bo ona drzeria. Mamy jedna wiadomość gdzieś znalazłam na Twitterze taką. Gościu pisze tak. Na streamerka roku to nieuczesaną, bo w chuj dużo robiła, a Kasix to tylko gra w te gry i ogląda YouTube'a. A na streamera roku to Gucio. A ja takie... To jakie są twoje kurwa kategorie?
W tej miejscowości znajduje się najmniejszy park na świecie.
Ale popatrzcie, jaka trawka jest, żeby się piesio mógł wysikać.
Ten park ma ćwierć metra kwadratowego powierzchni.
O kurwa, nie pokazujcie tego polskim deweloperom. Przecież jak oni to zobaczą, zaczną takie rzeczy budować na osiedlach i powiedzą tak, mieszkanie w okolicy parku. Będzie obok tych mikrokawalerek, będą mikroparki, będzie miniaturyzacja wszystkiego.
To jest koleś, który bije rekord Guinnessa w rozpalaniu desek klozetowych na głowie.
Ale my widzieliśmy najdziwniejszy rekord Guinnessa, jaki ja widziałam, to baba cycem zgniatająca puszki. Ona miała takiego wielkiego cyca i ona tak zamachiwała się nim i ładowała te puszki. Jednego tak brała, chyba że zmieniała czasami, ale czekaj. Teraz brzmi, jakby mi się to przyśniło, ale obiecuję wam, że nie. Patrzcie to, patrzcie to!
3, 2, 1, start. To naprawdę imponujące. Żeby pobić rekord, Basti musi poradzić sobie z każdą puszką w niespełna 3 sekundy. Patrząc na tempo, z jaką znikają zmierzone puszki, to chyba jest wykonalne. 34 puszki, to jest nowym światowym rekordem Guinnessa!
No, nie oszukałam was, widzicie?
Tutaj na płocie możemy zobaczyć plakat przedstawiający jakiegoś mężczyznę. Na tym plakacie znajduje się najbardziej poszukiwany morderca w historii Japonii. W 2021 wreszcie udało się go namierzyć.
DNA 型を現場に残された犯人のものと照合しましたが、一致しなかったということです。
A ja mam pytanie takie techniczno-policyjne. Jak jest DNA, to jest moje DNA, ja popełnię jakieś przestępstwo i zostawię, nie wiem, moją krew na miejscu zbrodni, nie? I policja znajdzie tą krew, oni tam sobie to zbadają, i zmaczują to ze swoją bazą i powiedzą, nie mamy nikogo takiego w bazie, bo nigdy nie byłam karana. Ale czemu nie można zrobić powszechnego spisu ludności z ich materiałem genetycznym? To nieetyczne? Czemu? Bo to kosztuje? Ale wiesz, ile by przestępstw było łatwiejszych do zdiagnozowania? Jak robisz taką bazę? Ej, Kasia, dawaj, czemu państwo nie założy każdemu kamerki na głowę? No, widzę znaczącą różnicę w stworzeniu spisu, a codziennym kontrolowaniu tego, co robisz, mówisz i gdzie jesteś. Bo to kosztuje. Okej, to jestem w stanie jakby przyjąć bezproblemowo, że to kosztuje, to jak najbardziej. A pytanie, czy to nie byłoby opłacalne? Tobie się marzy, żeby była taka inwigilacja i kontrola? Nie, jako prawy obywatel nie widzę żadnego problemu w tym, żeby dać moje, czy mojego paluszka, czy jakieś moje materiał DNA, takie próbkę, żeby była taka baza.
Chyba nie zdajesz sobie sprawy, ile można danych wyciągnąć z informacji DNA, chociażby ubezpieczyciele dużo by dali, żeby takie dane wykraść.
Technologia pomagająca unikać przestępców. Wiecie, jakie ja mam drogie ubezpieczenie <laughs> na mnie? Jak wpisuję w formularzu, że jestem po udarze w wieku 25 lat, <laughs> to ta stawka idzie stanowczo do góry. A jakby na podstawie twoich wad genetycznych zabronili ci się rozmnażać? Jeżeli bym się przebadała, istniałoby takie badanie, które by stwierdziło, że jeżeli zajdę w ciążę, jest 100% szansa, że moje dziecko urodzi się z wadą genetyczną, to bym nie zachodziła w ciążę. Takim prawem aborcyjnym, jakie mamy, to też bym nie ryzykowała. No nie, no liber, ja mówię z jakimiś takimi, wiesz, mega poważnymi, że dziecko się rodzi bez rąk, nie wiem, z sercem na zewnątrz, wiesz, są takie mega pojebane są niektóre. Widziałam w Doktorze House'ie, moje jedyne źródło wiedzy medycznej. <gasps> Wycofane produkty. Pamiętacie Roko?
Każdy z nas.
Papirus Winiary. Czemu zniknął papirus Winiary? Ja chciałam pewnego razu pisać maila do Winiary pod tytułem błagam, wznówcie produkcję, kurwa. Dla tych, co nie wiedzą, papirus Winiary polegał na tym, że w takiej jak przyprawy saszetce Winiary wyciągałeś taki papierek. I on miał dwa skrzydła i on był nasączony przyprawami, oliwą czy tam olejem i ty brałeś pierś z kurczaka, tak kroiłeś sobie na cienko pierś z kurczaka, brałeś sobie to, wsadzałeś w ten papirus, zamykałeś ten papirus i kładłeś go na patelnię. I smażyłeś, obracałeś, smażyłeś. Wychodził tak zajebisty kurczak. To był najlepszy kurczak, jakiego sama robiłam. To było zajebiste. Dobra, co tam jest? Serek Paula, bo Paula to jest krowa na maksa odlotowa. Powerade. Czemu nie ma Powerade'a? Na przykład Sunbites. O, Sunbites. O ja pierdolę. Jak ja to jadłam, to mi się wydawało, że to jest coś zdrowego i muszę mogę wdać tego więcej. Marsjanki. Jadłam, ale nie lubiałam. Ja piłam taki syrop. Tu będzie ten syrop? Chyba go nie będzie. Ja pierdolę, jak się ten syrop... Sanostol! Tak! Był bardzo dobry. Kochałam ten syrop. Ale widzicie, jak się kiedyś robiło kurwa marketing? Ja dzisiaj zaśpiewam wam piosenkę o Pauli Megakrowie, co ma budyń właty. Albo znam dżingiel Sanostola, albo dłuższe życie każdej pralki to kalkon. A teraz reklamodawcy przychodzą i mają tak, rzuć mi tu na kampanię, tu na kampanię, tu na kampanię. Nie ma takiej spójnej komunikacji. Na przykład bardzo dobrym przykładem spójnej komunikacji jest Żabka. Uważam, że po rebrandzie Żabka bardzo dobrze zainwestowała w swój wizerunek i mają spójny, jednakowy przekaz. Po co idziesz do Żabki? Po jakieś snaki, przekąski i po szybkie zakupy, jak nie masz nic w domu. I oni utrzymują ten jakby asortyment, te produkty. Jest takim sklepem na najpotrzebniejszą potrzebę, nie?
W Polsce Coca-Cola buduje bardziej markę Oshee, ale Powerade da się kupić, jak chcesz sobie czasem wypić.
Uuu, To jest mój ulubiony napój izotoniczny. A ja mogę w ogóle napoje izotoniczne? Zapytamy naszego ulubionego lekarza. A nie, ChatGPT nie odpowiada już na medyczne pytania. Ale ja mniej lubię Oshee niż Powerade. Bardziej lubię Powerade. Oshee też lubię, ale bardziej jakbym miała... O, stoi przed wyborem konsumenckim, stoi Powerade i stoi Oshee, zawsze bym wybrała Powerade. I ja pamiętam, ja się bardzo zraziłam do Oshee, ale to jest tylko i wyłącznie moja wina prawdopodobnie. Bo jest to takie Oshee, takie Oshee, nie? Ja bardzo lubiłam to Oshee. Bardzo je lubiłam. To jest moje ulubione Oshee ze wszystkich. Pewnego razu widziałam w pokoju właśnie takie Oshee. Sobie wzięłam, odkręciłam, się napiłam, ale okazało się, że albo ono było już wcześniej odkręcone, albo nie wiem, co się stało, ale w środku była pleśń. I ja jak poczułam takiego gluta przepływającego mi przez gardło, ja zrobiłam insta-bełta, po prostu to było uj, uj, od razu się zżygałam. I od tego czasu mam, nawet jakbym chciała to pić, to się zmuszam. Ogólnie ocenka merchu zgrzytowego, a widziałam ten merch. Sorry, mam dziś plany i moje ADHD ADHD-uje. Mega boomerskie są te napisy, tak uważam. Ale ja powiem tak, ja bym kupiła taką koszulkę, jak tył tej koszulki, czyli Low Social Battery. Takie coś mi się bardzo podoba, ale ja nie lubię takich dużych nadruków. Tą koszulkę na przykład mam tylko dlatego, że ją chyba dostałam w ogóle. Ten nadruk jest już dla mnie za duży. A kubeczek? Mam PTSD do kubeczków, ja już nie mogę kubeczków. Sama sobie dałam bana na kubeczki. Ja wydałam 600 zł na kubeczki. 600? 700 zł wydałam na kubeczki. Oceniacie mnie? Mamy bardzo ładne kubeczki! Ale zobaczcie, jaki ładny. Ja na butach i ubraniach oszczędzasz? Bo ja mam niskie koszty życia. Słuchajcie, tak naprawdę to ja bym tam nic nie kupiła. Nic. Bo dziewczyny mnie zaciągnęły na ten targ rzeczy jakichś ładnych bez mojej zgody i woli. I szłam za nimi, łaziłam za nimi 3 godziny i nic nie kupiłam. Po czym zobaczyłam, że moja negatywna postawa, bo wiecie jak to jest, ja byłam takim vibe killerem, że ja już miałam ochotę mówić, możemy już iść do domu, nóżki mnie bolą, pić mi się chce, wszystko jest brzydkie i drogie, idźmy do domu. Taki miałam vibe, że stwierdziłam tak, Katarzyna, jesteś w ten weekend, musisz wspierać Natalię od początku do końca. Wyłączamy tryb pani Marudy, przełączamy się na życie jest piękne, kurwa, i tak pokazujemy innym. No i się tak przełączyłam, że 700 zł na kubki wydałam. I to wszystko wina Natalii.
Jak macie plemniki i plemnik wygląda w taki sposób, to jest plemnik. To wiecie, że ta część plemnika to jest wasza głowa, a to jest wasz kręgosłup? Serio wam mówię, no jak nie? Serio! Siema.
Ejo, cześć, jak tam u ciebie?
Słuchaj, mam pytanie, czy to prawda, że
Ej, zaczynam podejrzewać, że Remek ma bardzo niezdrową relację ze swoim czatem GPT. Nazwał go Robert i czuję, że rozmawia z nim częściej niż ze mną. Powiedz mu, żeby go przeprosił. Nie, bo na chwilę jego czat GPT miał głos kobiety i wtedy kazałam mu zmienić głos czata GPT i powiedziałam, że sorry, stary, nie będziesz z jakąś inną babą gadał. Szanujmy się. Zebrałam już ponad 60 podpisów w kancelarii nad projektem ustawy, który dopisuje lootboxy do zestawiania gier hazardowych w systemie polskiego prawa.
Pozwoli to znacznie ograniczyć zjawisko uzależnienia się dzieci od takich praktyk. Kurczę, jak ja sobie o tym myślę, to z jednej strony to jest na pewno giga problem. Wszystkie gry z w ogóle jakimikolwiek mikrotransakcjami. Czy w waszej, bo w mojej rodzinie się to zdarzyło. Czy w waszej rodzinie zdarzyło się, że dziecko wzięło telefon mamie albo tacie i zaczęło gdzieś wysłać SMS-y, żeby dostać jakieś doładowania do gierki? Tak, to byłem ja. <laughs> O nie. Tak, ja byłem tym dzieckiem. To dziecko to ja. Boże. Nie, to w mojej rodzinie się też zdarzyło. Znaczy nie ja, ale mój kuzyn jeden miał tak, że nabił chyba 1200 zł rachunku. Ale wiecie, właśnie takie mikrotransakcje bardzo dużo mogą kosztować rodziców. O ile rozumiem, że jak dostajesz swoje kieszonkowe jako dziecko, nie wiem, byłeś grzeczny cały tydzień, dobrze się uczyłeś, dostajesz jakąś nagrodę i chcesz mieć fajnego skina w grze, to sobie kupujesz takiego paysafe carda i sobie możesz otworzyć, nie wiem, takiego boksika. To jeszcze bym powiedziała, że może to... No ale z drugiej strony potem tym boksikiem obracasz. No bo wydaje mi się, że sam lootbox w sobie może nie być aż takim problemem jak rynek. O, rynek. Dalszy handel, obrót i tak dalej. Ja kuzynowi w Fortnite czasami skina kupowałem. No tak, i wiesz, on z tym skinem dalej nic więcej nie zrobi. Nie przepierdoli go na jakiejś ruletce. Tak samo w LoLu. Kupisz sobie skina w LoLu, bo ci się podoba i też nie obrócisz nim dalej, bo nie ma tego rynku. Kupisz skina w Valorancie, też nim nie obrócisz. Jedyne skiny, które są używane jako internetowa waluta i które mogą być dalej tradowane, wymieniane, to jest tylko rynek CS-a. Tylko to. To zbanujmy CS-a w Polsce i będzie po problemie. Czy to też rozwiązuje problem? W zasadzie jeszcze Roblox. A jak handlujesz na Robloxie? Jak można handlować na Robloxie? Bo tego nie wiem. No, dokupujesz Robuxy i coś za nie kupujesz. I czy możesz dalej tym handlować, tym co kupisz? Ty, ale jeszcze jedna rzecz jest. A jeżeli takie dziecko kupi i straci to i będzie mu przykro, to czy nie nauczy się odpowiedzialności finansowej, żeby nie przypierdalać tych pieniędzy na głupoty? Nie pomyśli sobie, kurczę, mogłam wziąć te dwie dyszki i mieć kolej chipsy, a teraz nie mam nic? Nie, dzieci tak nie pomyślą. Zamówiłam sobie też jedzenie, zapiekankę. Pokazało, że dostawa będzie na 18:30, ale mój kucharz z restauracji poszedł na drzemkę, więc możemy obstawiać, czy będzie o 18:30, czy się opóźni. Bo od 2 dni jestem na diecie sałatkowej. I powiem Wam, to jest bardzo mocna dieta. Jedzenie tylko sałatek. Z bardzo prostego powodu. Ilość błonnika, jaką mój organizm dostał w ciągu tych 2 dni, jest porażająca nawet dla niego. I mówimy stop sałatkom. Podziwiam wegetarianów. Jak oni mogą jeść tyle trawy, to ja nie wiem. Ja pozostanę jednak mięsożercą. Ja jestem od 2 dni na diecie wodnej. Co, że pijesz tylko wodę? Też tak czasami robiłam. Ale to dlatego, że ja zapominałam jeść. A, ty, że nie pijesz po prostu... No okej, myślałam, że tylko wodę pijesz przez 2 dni. Mówię, k***a, hardcore dieta. <laughs> Ale rozumiem, że jesz, tylko że zamiast napojów jakiś pijesz wodę. Ja dalej rezerwuję jak coś mój pomysł i mój pomysł na dom starców influencerów. Albo raczej dom starców streamerów jest dalej opatentowany przeze mnie. Proszę mi tego nie zabierać. Będziemy starzy, będzie kamera 24/7, będziemy grać w bingo i będziemy starzy, pomarszczeni i będzie śmiesznie. Big Brother wersja influencerów, to będzie Big Brother wersja emeryci. Banger. To jest mój plan na starość, wiesz, jak zmonetyzować nas jako już rodzynki. I będzie, wiecie, event w ciągu dnia to będzie na przykład wnuki nas odwiedzają, nie? Albo będzie, wiecie, idziemy i jest tak, Izakowi wypadła szczęka, albo Ginold jest bardziej łysy niż inni łysi ludzie. I będą takie, wiecie, mam wylew. Będzie obstawianie, kto pierwszy oprócz mnie dostanie udaru na przykład. Albo zawału serca, gdzie można obstawiać. <laughs> Unboxing emerytury. Co nasz rząd dla nas dzisiaj przygotował? Paczka PR od rządu. Czy to emerytura? Mogę być psem w tym domu? Nie, możesz być tym sanitariuszem. Będziesz baseniki wymieniał tym, co już będą przykuci do łóżka. Kto szybciej wchłonie swoją kroplówkę challenge? Zrobiliśmy mu prank i wymieniliśmy mu pastę do klejenia protez na prawdziwe super glue. Ej, dobra, to by było too much, nie? Ale widzę w tym potencjał. Albo oddzwaniamy do naciągaczy, czy to naprawdę była nasza wnuczka? Kurwa, nie mogę. Ja uważam, że moje picie kawy na streamie to jest tak plus 10 do mojej charyzmy i kreatywności podczas streama. Ale ta potka ma ograniczone działanie czasowe. Ona trwa tak 4 godziny. <laughs> To jest mój potion na streama. No, a w piątek idę na ten. Idę na koncert Kuqe, bo widziałam, że Kuqe wstawił storkę, że ostatnie bilety już są w sprzedaży na koncert. A mówię, rany boskie, to jak mnie nie zaprosi, to muszę kupić bilet. No to idę na stronę, chcę kupić bilet, nie ma biletów. I mówię, koniec, to koniec. I napisałam do niego, czy nie miałby jeszcze jakichś dwóch biletów, bo chcielibyśmy wpaść z Remkiem. A on mówi, że Kasia, przecież ty jesteś od dawna wpisana na listę. Miałam zapytać, jaką listę i liczyłam na to, że on mi odpowie, że tą, że masz jaja czyste, ale stwierdziłam, że nie i napisałam dziękuję.
A może sprawdzisz, czy jestem wpisany na listę?
Jaką listę?
Tą, że masz jaja czyste.
<laughs> Ej, dobra, jak to robimy? Bo ja jestem głodna. Nie zjadłam zapiekanki od Remka, bo mi nie smakuje. Ale tak mi nie smakuje, że nie dam rady zjeść. Nie mogę sobie coś zamówić i go nie spytać, czy chce. A on śpi. Ale ja jestem głodna, ja zjadłam dzisiaj tylko sałatkę. Zamów mu też. Ale on zrobił mega dużo zakupów. I on śpi w salonie. Nie mogę zrobić streama z gotowania. Nawet ja nie mogę tam gotować, bo go obudzę. Ale jak zamówię, to ja go zdemotywuję do jego postanowienia, żeby zdrowo jeść. Ale jak można zrobić zapiekankę z koncentratem pomidorowym? Jeszcze na to ketchup. To jest koncentrat pomidorowy, szynka, ser, ketchup. Nie mam jak zeskrobać tego ketchupu, ani tego koncentratu.
Obudź go i powiedz, żeby zrobił coś jadalnego.
To by było w chuj niemiłe, ale to jest zbyt kurwa pomidorowe. Chuj nie jem nic. Dostałam boksa! Dzisiaj przyszedł mi boks od Quebonafide. Przypomniało mi się. Wszyscy pewnie widzieli, co jest w środku, bo tylko ja tak na sam koniec dostałam chyba tę paczkę. Wszyscy inni pewnie już wiedzą, co jest w środku. Jak widziałam openingi z tego, to skipowałam, bo stwierdziłam, nie spoileruj se, babo. Będziesz miała niespodziankę, jak będziesz otwierać. Hehe.
Ale śmierdzi. <laughs> Mamy płytkę. Mamy zachód i wschód. Wschód i zachód. Drugą płytkę. Mamy takie coś. O, to jest mój kod na Canal Plus. To wam nie pokazuję, bo <laughs> zabierzecie mi. Myślałem, że karty, ale ja mam karty, Quebo. Karty, które były w zestawie do kupienia z... W sensie one nie były. To były karty, które były w płycie Notobajka. Tam były karty. Takie do gry. Ja nie wiem, można normalnie grać teraz. To jest pendrive? Jak się go obsługuje? <laughs> To się jakoś wysuwa? Co się z tym robi? Nie trzeba wyłamać? To nie wyłamuję. Cykam się. To jest jakieś lekkie. Jakaś gąbka kwadratowa. Uwaga! Otwieramy moje labubu. Wy zobaczycie piersi. Teraz ja zobaczę. Gąbka. I czy on powinien mieć brodę, czy mój się przypalił? Nie, chyba powinien mieć zarost. No dobra, jest figurka. I są wlepki. Może z jakąś ładną na kompa dokleję. Mam na razie pingwinka z Arktyki od Pateca i pingwinka z chyba z TFT. Mam. To jest taki worek na łeb, że wiesz, jak mówisz do koleżanki, że worek na łeb i za ojczyznę, tak? I to przypomina taką tarczę. I wiecie, jak ludzie mówią, znajdź sobie w życiu jakiś cel. Albo kiedy ludzie szukają celu, żeby kogoś pohejtować w internecie, to oni widzą coś takiego, nie? Krętacz z Ciechanowa, niepublikowane, trzecia płyta. Tu jest jeszcze ostatni koncert, taki artbook. Są ludzie. Może ja gdzieś jestem, tylko o tym nie wiem. Jest też Krętacz z Ciechanowa. Jest jeszcze północ, południe, skrypt. Okej, czyli to jest rozrysowane sceny, jak mają wyglądać i opisy, co tam się ma dziać. Kuba Bonafide Grabowski żegna się ze sceną, zostawia w spadku swój świat. Może znajdziesz coś dla siebie. Znajdziesz coś dla siebie? Jakby był odświeżacz powietrza, to myślę, że tak. Bardzo ładne. Bardzo ładne to było. Tak, i to tyle. Tylko połowę rzeczy mam ochotę wyrzucić.